Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj sobie zrobimy kurczaczka. Będzie nam potrzebna bibuła, czerwony papier kolorowy, nożyczki, linijka, ołówek i klej. Zaczynamy od tego, że naszą bibułę
Tylko wtedy, jeżeli biega, to dalej tam dostępu do parków
sobie obetniemy na 3 cm paski.
rekreacyjnych. Będą w godzinach od 10 do 12 sklepy i apteki otwarte tylko dla seniorów 65+. Kolejne informacje na pewno szczegółowe będą w radiu. 106 i
Tu już wcześniej obcięłam sobie niebieski i czarny i zaczynamy sobie kulać rulonik. Najpierw robimy sobie czarny, zrobimy sobie główkę, a więc robimy sobie najpierw czarne. Dobra, myślę, że wystarczy. Obcinamy, sklejamy sobie. Teraz bierzemy niebieski, smarujemy sobie klejem końcówkę, przyklejamy do naszego czarnego ruloniku i dalej sobie kręcimy. Dobra, niebieskie. Niebieski sobie do końca możemy już machnąć. Przyklejamy końcówkę i został nam jeszcze żółty. Tak samo końcówkę przyklejamy tutaj i kręcimy dalej.
Przyklejamy końcówkę, tyle nam mniej więcej wystarczy. Brzuszek zrobiłam sobie już wcześniej, tak samo, tylko brzuszek kręcimy cały żółty. Przyklejamy sobie główkę do brzuszka. Tak, trzyma się, trzyma się. Teraz sobie obetniemy łapki naszego kurczaczka. Tniemy sobie dwa paseczki i robimy sobie łapki. Krzywo wyszło. Ciach. Jedna łapka. Druga łapka. Kleimy sobie klejem i naszego kurczaczka przyklejamy do naszych łapek. Teraz zrobimy sobie dziobek. Też tniemy sobie paseczek. Zginamy sobie go tak, żeby tutaj był taki paseczek, który będziemy mogli tutaj do główki przykleić. A tu sobie robimy ostry dzióbek. Przyklejamy i mamy dzióbek kurczaczka. A teraz zrobimy sobie ogonek. Czyli tniemy sobie coś takiego. Nacinamy.
Tutaj te końcówki sobie możemy zawinąć na ołówku i przyklejamy do naszego kurczaczka. I mamy zrobiony. Dziękuję bardzo za uwagę i życzę miłej pracy.